Ostatni odcinek ćwierćfinałowy wygrał Michał i dołącza do pozostałych półfinalistów. A teraz miłego oglądania. Cześć, ja jestem Orson Hejnowicz, a to jest Kitchen Games, czyli pojedynek najlepszych twórców kulinarnych na arenie Kuchni Lidla. A to są półfinały.
W dzisiejszym odcinku Kitchen Games zmierzą się Jakub „Coocharz” Przeździecki oraz Aleksandra Fura-Jachowska.
Ale zanim zaczniemy pojedynek, opowiem wam trochę o zasadach. Pojedynek trwa 45 minut, a nasi uczestnicy muszą przygotować po 3 porcje dania, które wpisuje się w temat odcinka. Mogą korzystać z wszystkiego, co znajduje się na terenie tej kuchni. I tak, my oceniamy smak i technikę, a na końcu do gry wchodzicie wy, widzowie, a wasz głos jest równie ważny co nasz. Dlatego możecie głosować na jednego z waszych ulubieńców. I co? Pewnie już chcecie poznać temat tego odcinka, prawda? Wiecie, co się w życiu opłaca? Gotować z serca dla kogoś bliskiego. Dlatego tematem dzisiejszego odcinka będzie miłość. Miłość wyrażona jedzeniem. Dbać o najbliższych można na różne sposoby, dlatego chcemy, żebyście dziś gotowali dla kogoś, kogo kochacie.
Temat odcinka bardzo mi się podoba, bo to jest coś, co robię na co dzień, czyli gotowanie dla bliskich. Dzisiaj przygotuję kurczaka, bo wszyscy moi bliscy kochają kurczaka.
Gotowanie to mój język miłości, dlatego bardzo cieszę się z tego tematu, ponieważ jak gotuję dla siebie, to nie do końca się staram, a jak gotuję dla bliskich, to wtedy odpalam wodze fantazji.
Jak już się pewnie domyślacie, kto będzie naszym dzisiejszym jurorem, mogę wam zdradzić, że cechuje go wielka miłość do gotowania i do jedzenia.
To prawda, moi drodzy. Miłość to emocje, a gotowanie z miłością to karma nie tylko dla ciała, ale i dla duszy. Ciekawe więc, czy ktoś pójdzie w duszenie mięsa.
Masz 45 minut. Uważasz, że zdążysz i w ogóle co będziesz przygotowywał?
Ja będę robić takie domowe leniwe, ale troszeczkę poziom wyżej i myślę, że w 45 minut na spokojnie zdążę, jeszcze sobie z tobą pogadam i pogadam z Olą.
I to jest taki idealny comfort food, właśnie to mi się kojarzy z rodziną. A ty, Olu?
Ja będę robić kurczaka w sosie winno-maślanym.
Mhm.
O czas się trochę martwię, bo jestem dosyć na styk, ale myślę, że zdążę.
O, będzie duszenie.
Ale podczas waszego gotowania jeszcze przeprowadzimy quiz kulinarny. Będę zadawał każdemu z was po 2 pytania i za każdą dobrą odpowiedź możecie zgarnąć po jednym punkcie. Przypomnę wam zasady punktacji. Jurorzy maks 10 punktów. Natomiast quiz maks po 2 punkty. A wasze głosy przeliczamy procentowo na punkty. Jesteście gotowi? 3, 2, 1, zegar rusza!
Gdzieś tam zostałem nauczony, że zawsze trzeba zacząć od zagotowywania wody. A ty co gotujesz?
Ja robię dzisiaj kurczaka w takim sosie z winno-maślanym.
Ulala.
I to jest mięso z nogi, bo ono jest takie, wiesz, bardziej soczyste niż pierś. A tak masz taką osobę, dla której gotujesz dzisiaj, czy tak po prostu?
Pewnie, że tak. Ja sobie tak wyobraziłem ten scenariusz, wstaję pół godziny przed rodzicami, wchodzę do kuchni, robię leniwe, oni czują ten zapach tego palonego masła i to ich po prostu budzi i wchodzą na gotowe. Gdzie ja mam miskę? Tu jest moja miska.
A ja muszę sobie ręce umyć po kurczaku.
W ogóle nawet na specjalną okazję, słuchajcie, Nawet zabrałem talerze od babci. A jak się czujesz z wiedzą kulinarną przed quizem?
Kuba, ja ci powiem, że ja normalnie jak do matury siadłam i się uczyłam.
Ostatnio pobawiłem się trochę i z drugiej strony właśnie sprawdzałem wiedzę kulinarną Polaków.
A jakie pytania tam zadawałeś? Słuchaj, może to się powtórzy i akurat powiesz mi to, które ja trafię dzisiaj.
Zapytałem, z jakiego kraju jest doner kebab.
To jest Berlina.
Doner, nie gemyze. Gemyze to jest ten właśnie taki, co się spopularyzował w Berlinie, ale taki tradycyjny doner kebab jest z Turcji. Później stwierdziłem, że muszę troszkę zejść z poziomem pytań i pytałem o carbonarę, czy śmietana jest tradycyjnym składnikiem carbonary.
Kurczę, to ja już bym... No.
No to też bardzo często dowiadywałem się, że jest.
A, no to to...
Ja nic nie mam do śmietany w carbonarze, ja robię swoją bez, ale jak ktoś lubi, to każdy je tak, jak mu smakuje.
Ja robię z.
A słuchaj, niech sobie dodają co chcą, ale no tradycyjnie nie ma, tak?
Sekretny składnik, który dodam do mielonych, to gałka muszkatowa, która koniecznie musi być świeża.
Olusia moja, Olusia. To niestety trzeba powiedzieć, przed pokrojeniem pora trzeba umyć.
Kurde, mam dosyć dużo piachów w porze.
Taka miłość z gruntu. Może to jest pomysł.
Uformuję ciasto i się wezmę za dodatki.
Kurczaka ściągam.
Przyszedłem do was z quizem, dzięki któremu możecie zdobyć po punkcie.
O nie.
Zaczniemy od ciebie, Olu? No.
No to zaczniemy ode mnie.
Dobrze. Wybierasz numer od 1 do 8.
Jeden próbujemy. No.
Jakie są podstawowe składniki sosu aioli?
Oliwa, czosnek
Mhm.
i żółtko.
Wspaniale. 1 punkt.
Wspaniale. Jest. Dobra, to biorę się szybko tutaj.
Kuba. Od 1 do 8, no 1 już nie możesz wybrać.
Czwórkę poproszę.
Jakie zboże jest najpopularniejsze na świecie? Mhm.
Pszenica.
Kochany, nie. Odpowiedź to ryż. 0 punktów, ale nie martw się, widzę, że świetnie ci tu idzie.
Nie.
Ola 1 punkt, Kuba na razie 0, ale później do was jeszcze wrócę z quizem. Dobra, idę spytać jurora, co on myśli o tym,
Pewnie.
Niech nam da jakieś
co na razie robicie, dobra?
Dobra.
wskazówki. Kurczę, ja trochę się martwię o ten czas jednak, jak tak patrzę, ale może będzie dobrze.
Ile mamy? No jeszcze pół godziny.
30. No właśnie.
Dobrze, Karol, co myślisz o ich daniach? Mhm.
Super pomysł z tym łódkiem, żeby nie był za suchy. Ja nienawidzę suchych mięs. Co do leniwych, no Kuba mocno ryzykuje, bo ja mam w głowie idealny wzór sewr leniwego mojej babci.
Mhm. A.
Jeżeli będzie w stanie to przebić, to ma dużą szansę na punkcik dodatkowy z mojej strony. Niech opowiedzą o tym daniu, o tym obrazie, który mi się kojarzy z tym daniem. O.
Dobrze.
Ja tutaj karmelizuję pora.
Kurde, śliwki ze mną walczą, nie chcą mi pestki oddać.
Kuba, a ty wolisz gotować czy jeść? O.
Gotować.
Kurczę, ja jeść.
Tak?
Ja byłam takim dzieckiem, że 3/4 zdjęć moich to jest na przykład z kanapką z pasztetem. Ja ten sos będę zagęszczała masłem i też tego się trochę obawiam, bo będę to robiła trzeci raz w życiu. Kurczę, ale czas szybko leci.
O Jezu. A masz jakiegoś takiego swojego comfort fooda, takiego, co poprawia ci to nastrój?
To będzie trochę kontrowersyjne, ale kanapka z serem. Dobra, jeszcze ze 3 marchewki i wstawiam to, bo...
Nie wiem tylko, czy Ola myła marchewkę i czy ją obierała? Nie, chyba nie. A, do airfryera. Widać, że się inspiruje Kingą. Ogląda kuchnię Lidla mocno.
Robi mi się tu ciasno trochę, ale może nie będzie źle. A wy, widzowie, możecie powiedzieć, jak u was się mówi na leniwe, czy są to pierogi, czy są to kluski, a jeśli pierogi, to niech mi ktoś faktycznie wytłumaczy dlaczego, bo ja tego nie mogę <laughs> pojąć.
Ja wróciłem od jurora, który siedzi i ogląda wszystko w ukryciu.
I co powiedział?
No.
I mam od niego bardziej takie trochę zadanie, pytanie, żebyście powiedzieli do kamery, do tego jurora, jaki obraz wam się kojarzy z daniem, które robicie. Tak?
Ja teraz chwilę mam.
No to Olu, ty pierwsza. O, super.
Ja gotuję to z myślą o mojej mamie, bo ona zawsze, jak jesteśmy w restauracji, wybiera kurczaka. I byłyśmy w restauracji na jej urodziny i wzięła kurczaka i niestety był suchy. Więc ja to robię z myślą o niej, żeby takiego miała teraz soczystego kurczaka, takiego jak lubi właśnie.
To jest super. I to uważam, że to jest właśnie miłość przez gotowanie.
Tak.
Kochany?
Mi to kojarzy się niedziela, wszyscy mogą sobie zjeść wspólnie śniadanie.
Nie wcisnęłam start.
Ja wstaję pół godziny wcześniej przed wszystkimi domownikami, siadamy wszyscy przy wspólnym stole, mamy sobie to jemy, pijemy kawkę i jest, wiecie, taki miły, rodzinny poranek.
No, i to jest obraz, o który nam chodzi, jeśli mówimy o gotowaniu z miłością.
Dobry, zbalansowany.
Zbalansowany?
Dobry.
Soli?
Uważałbym.
Uważałbyś. To pieprzu dodam.
Coś trzeba dodać.
Okej.
23 minuty do końca, a ja niedługo przyjdę z kolejnym pytaniem.
Nie. Jejku. Nie, idę sobie patelnię szybko trochę.
Jak coś?
Chociaż w sumie może nie.
Brawo. Otóż to, nie wolno tego wyrzucać, to jest przyprawa. Oluś, to jest okrasa.
Nie mam deski, więc nie róbcie tego w domu.
Uff.
Tak się nie powinno.
Jeszcze tym ostrym nożem.
No ostrym jest się ciężej skaleczyć.
Nie wszystko, co Kuba mówi, powinniśmy puścić.
Jezu, jak ja tu bałaganie.
Trochę soku z pomarańczy.
Pieczcie się, pieczcie. Trochę szybciej musicie się piec.
Szczęście air fryer to jest
20 minut.
szybciutko i jest.
Wiem, że będą chrupiące marcheweczki.
Co jeszcze powinienem do tego dodać? Miód. Właśnie, ja to miałem zrobić w miodzie.
Kochani, niecałe 20 minut.
O nie.
Dlaczego mówisz o niej, jak ja wchodzę?
Ja też się ciebie boję, ja też się ciebie boję.
<laughs> To jest bardzo... To ja wam pomagam. Przestańcie, ja się cieszę, że was widzę. Kto chce pierwszy?
To Kuba tym razem.
Dobra, to teraz ja.
Kuba. Od 1 do 8.
To 8.
Czym początkowo nadziewano pączki?
Konfiturą różaną. No nie, to za proste, ale nie wiem, a nie chcę palić.
Dobrze, pierwsze pączki były nadziewane mięsem albo słoniną.
Okej.
Ja drugie.
Kochany, 0 punktów.
Tak jest.
Przykro mi.
Ja drugie poproszę.
Jaka przyprawa powstaje z kwiatów krokusów?
Szafran.
Bardzo dobrze. 2 punkty. Kuba 0, Olu 2. Kochani, zostało 18 minut.
Porwana bagietka, voila.
<laughs> Dobrze, zaraz do was wrócę.
No dobra, chyba
Uuu.
Dobre.
Będzie dobre.
<laughs> Jak robiłam to danie pierwszy raz w domu, to dostałam komentarz, że wygląda jak bigos. Ale co w tym złego w sumie, no nie?
Bigos każdy lubi.
Zdejmę z ognia i robię coś, czego się bardzo boję, czyli emulgowanie masłem.
Też to właśnie będę robić.
Tak? A zdejmujesz na ten czas, czy nie?
Wiesz co, ja wyłączam ogień, zdejmuję z ognia.
No ja też.
Zimne masło.
Zimne masło.
Do ciepłego płynu. Emulgacja.
U mnie do ciepłego płyniątka. Nie mam tu za dużo płynu.
Mhm.
No, dolać.
Może wyciągnąć kurczaka, żeby się dalej nie gotował.
On jest może...
Chodzi, żeby nie był suchy faktycznie, nie?
Suchy nie będzie, ja się właśnie boję w drugą stronę.
Że? Surowy?
Za surowy.
Oj, obiecuję ci, że po tym czasie na pewno nie będzie.
Nie? Tak?
No, <laughs> no.
Obiecujesz?
Ten sos to takie życie.
A jak się rozwarstwi, to jak uratować?
A ty co zrobiłeś?
Ja zrobiłem karmelizowane śliwki z pomarańczą, z
Super. No?
Ale nie jest rozwarstwiony.
cynamonem i karmelizowane na miodzie. Chcesz łyżkę? Trzymaj. Spróbujesz, bo ja nie próbowałem.
Jak możesz nie próbować?
14 minut.
Ja to robię na czuja.
Jak możesz nie próbować? Musisz próbować.
Ja to robię na czuja, słuchaj.
Panie Orson, nie
Tak.
Nie, no żartuję.
rozwarstwia się, co nie?
Nie, jest super.
Super.
Idę zobaczyć, co u naszego jurora, co on o tym myśli, gdy jesteście przy końcu.
Pozdrów go.
Zrobię coś dziwnego, ale to nic. A może... Chyba zrezygnuję jednak z tego pomysłu. Dobra, rezygnuję z tego pomysłu.
A ja zastanawiam się, czy chcę to robić w tej panierce. Zobaczymy.
Co ja mam robić? Totalnie mały ogień, okej.
Jak tam idzie?
Bardzo ładnie pachnie.
Czuć to trochę nawet tutaj. Mam wrażenie tylko, że Ola się troszkę tam gubi. Za dużo czasu traci na to, żeby rozważać, zamiast po prostu działać.
No, no.
Kuba jest, widać, wytrenowany. No i używa już chyba trzecią kostkę masła. Tym imponuje.
<laughs> To akurat wiem, mi też, więc to jest super.
Co oni z tym masłem mają?
Bo ja chcę jeszcze zrobić marchewki na maśle.
Robimy powtórkę. Zostało temperatury i się przypaliło. Dobrze, że masła mam aż 3 kostki.
10 minut. O, no tak, bez ognia robię. Super. I robię marchewki na czosnku. Ten czosnek naprawdę daje takiego fajnego vibe'u do tych marchewek.
Dobra, 9 minut. Jest okej, widzowie, jest okej. Spróbuję.
Jest okej?
No, ja spróbuję, czy...
Ja się trochę boję, ale
O kurde. Ej, dobre mi to wyszło.
kusi mnie dodać tej wody. Ale boję się, że się masło rozwarstwi. Kuba, czy ty masz jakieś doświadczenia z tym? Wlewam. Masło się rozwarstwi, jak wleję wodę?
Nie powinno.
Raz kozi śmierć. Dobra, spróbuj.
Dobra, teraz all or nothing. No, skakujcie, żołnierze.
Kurczę, muszę sobie chyba policzyć do 10, bo się zestresowałam. Soli, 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 soli.
Widzę, że jesteście zestresowani, a wszystko wygląda super.
Ja strasznie.
To jest tak miło, że ja mogę oceniać i nie muszę gotować.
Właśnie.
A zarazem tak bym chciał z wami pogotować. Dobrze, kochani, zostało nam...
To ja zapraszam do siebie w takim razie, nadrobimy.
<laughs> Dobrze, kochani, zostało wam 6 minut.
Dobra, ja trochę... Minut. Okej, czyli trzeba powoli serwować, no cóż.
Mhm.
Ręce mi się trzęsą. Czemu się tak trzęsą?
Włącz gaz.
<laughs> Dzięki. Próbuję czy słone.
Solidna domowa porcja, ale faktycznie jakby było tak, że ktoś by zapytał o dokładkę, to żeby faktycznie coś tu zostało.
4 minuty.
Twoje wygląda przepięknie, moje będzie wyglądało faktycznie trochę jak bigos.
Ale bigos jest bardzo, bardzo dobry.
No ale bigos jest dobry, no. 4 minuty.
Jest dobry. Bigos jest naprawdę dobry.
Dobra, posprzątam teraz.
Ola, spokojnie.
Ja też to sobie wyniosę najpierw.
No i naprawdę cudownie sprzątają. To jest szaleństwo jakieś. Jest nowy standard programów. Jestem załamany.
Tak, ja tu już mam swoje talerze gotowe. Tak, damy teraz troszeczkę migdałów, żeby coś chrupnęło.
Dobra, migdały, marchewka.
2 minutki.
Tak jest. Dawaj, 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 dawaj.
Matko.
Pyk.
Czy on dodaje skórkę? Z limonki?
Skórka z limonki.
Tada. Kuba już tam nie szalej, nie szalej, no.
Ktoś się tutaj próbuje przypodobać.
2 minuty.
O! Kolendra czy natka?
Ola Kolendra.
Natka, niech będzie po polsku. Tylko dla wyglądu.
I teraz coś, co wykręci naszym jurorom kubki smakowe, słuchajcie. Dwa genialne składniki, czyli sól maldon, jedna zwykła, druga wędzona. Myślicie, że wędzona do deseru nie będzie pasować? Spróbujemy, zaryzykujemy. Jakby ja już nie mam nic do stracenia, więc takiej wędzonej nuty jeszcze do tego dodamy.
Kuba się postarał.
Tu.
30 sekund, ja cię kręcę, dobra. To jeszcze szybko. Tu.
3, 2, 1, stop!
Stop.
Czysto, ładnie, dania wyserwowane.
No.
Cieszę się, ale właśnie dlatego tym bardziej, bo chcę już tego spróbować, chciałbym zaprosić naszego sekretnego jurora, którego zapraszam na plan teraz.
Hello!
Dzień
Dzień doberek.
O, cześć.
dobry, dzień dobry.
Słuchajcie, ja jestem w ogóle w szoku, jak wy czysto pracujecie. Obydwoje. Wygląda dobrze, sprawdźmy, jak smakuje.
Kochany, opowiedz nam o tym daniu.
Zaczynając od dołu są karmelizowane śliwki w miodzie z pomarańczą i z cynamonem. Na tym mamy leniwe z dodatkiem gałki muszkatołowej. Wszystko jest wytaplane w palonym maśle.
To naprawdę kusi.
I co, mamy jeszcze właśnie skórkę z limonki, jeszcze tylko dokończę. Kwaśną śmietanę, prażone migdały i wędzonego maldona.
A jakbyś miał to powiedzieć krócej?
Leniwe, po których nie pytasz o kalorie, tylko o dokładkę.
I tak trzeba to mówić.
Super.
Brawo.
Tak.
Olu.
Proszę.
To jest kurczak. Wybrałam mięso z nogi kurczaka, żeby było bardziej soczyste niż pierś. I ona jest w sosie takim winno-maślanym, z porem i pomidorkami. Do tego takie pieczone marcheweczki. Ja zrobiłam z masłem i czosnkiem. Bagietka, jakby wam sosik smakował, to sobie można tak jeszcze sosik pomoczyć w tym.
A w skrócie, prosiłem o to przed chwilą Kubę.
Olu, jeszcze, no, w skrócie, dokładnie.
Ja was dzisiaj zapraszam do mojej kuchni na kurczaka w sosie winno-maślanym. Jest to soczysty kurczak z lekko chrupiącymi marchewkami, do tego chrupiąca bagietka i mam nadzieję, że wam będzie smakowało.
Ja w to wierzę, ja wchodzę do tej kuchni.
Co, próbujemy?
Tak, próbujemy.
Wypraszamy?
To wy jesteście moją siłą, więc jeśli chcecie, żebym znowu przeszła do kolejnego odcinka, to piszemy słowo niebieski i pierwszym razem nam się udało i wierzę, że teraz też się uda.
Jeśli macie ochotę na takie leniwe, to napiszcie w komentarzu czerwone i powiedzcie, jak u was mówi się na leniwe kluski czy pierogi.
Nie?
Ola się bała tego kurczaka, co? Że będzie za suchy. Mało sosu, rzeczywiście.
Nie?
Ale czy za mało? Kwaśny?
Czyli próbuję. <laughs>
Stary, ty nie próbujesz, ty po prostu albo nie jadłeś śniadania, albo ci naprawdę dobrze smakuje.
Nie, próbuję tylko każdego elementu.
Bardzo ci smakuje.
To tak. Super fantastyczne danie. Comfort food w nowym wydaniu. Bo zawsze w domu przecież jest tak, że mięso jest twarde, a warzywa rozgotowane.
Mhm.
A tu mam mięciutkie mięso i właśnie chrupiące marchewki. I to jest super. Ja nie jestem fanem takiej bagietki.
Może to pieczywko mogłoby być albo bardziej rzeczywiście porwane, albo zrumienione, albo jakaś taka kraftowa grzanka.
Jak oceniasz to danie? W skali od 1 do 10.
Niech będzie 7.
Ja bym chciał za to dać 6, ale dla mnie 6 to jest bardzo dużo. Wiesz, o co chodzi? A dla niektórych to jest mało. To pójdę na łatwiznę, bo powiem tyle, co ty, powiem 7. To jest świetne danie.
Bardzo mocne 7. Bardzo mocne 7. Kuba tutaj mocno spowodował, że od razu jesteśmy nastawieni na plus. Z jednego prostego <laughs> powodu. Desery zawsze wzbudzają pozytywne emocje.
A ja jestem niedeserowy.
O matko.
I ja najbardziej z deserów kocham golonkę. Co ciebie tu odrzuca? Jest coś? Znajdź jedną rzecz. Nie wiem, jako szef kuchni, na co byś się zdenerwował? Nie masz tego?
Że jest mało?
Nie, <laughs> piękne. Nie, patrz, patrz, jak jest z ile masła.
A, wybronię Kubę.
Masło. Tak.
To jest rzeczywiście bardzo domowy obraz kuchni. Mi to masło jako obrazek pasuje. Pamiętaj, że masz bardzo dużo kluseczek. Być może jest w tym metoda.
Czyli jemy wszystko.
Nie, tam faktycznie chlapnął do jednego tak mocno. Może ty dostałeś ten talerz, bo jemu tam się sypnęło tak, ale to tylko nerwy, nerwy.
No ja właśnie.
A wiesz, bardzo często to... No. Czy ty przeklnąłeś w duchu? Prawda? Słyszałem.
No, dawno się nie wzruszyłem jedząc. Mówisz coś? Ja mam mówić?
Ja mogę coś powiedzieć, ale to będzie bardzo kontrowersyjne. Bo jeżeli ktoś wierzy w reinkarnację, to wydaje się, że cząstka mojej babci jest w Kubie.
Boże, no nie wiem, ja mogę od razu to ocenić. Dobre parę lat nie jadłem tak dobrego deseru.
Ocena?
Pierwszy raz w tym programie 10.
Miłość wybrzmiewa, kiedy milkną słowa. 10.
Zapraszamy ich?
Poczekaj, zjemy, bo przyjdą i nam wszystko zjedzą.
<laughs> Nie.
Jeszcze się najadł. Dobra, co? Zajebiście.
No.
Aha. Dobra, zaproś, zaproś.
No.
I udawajmy, dobra?
Dobra. Kochani, zapraszamy was. Spróbowaliśmy waszych dań.
Witamy, cześć.
Oboje przyrządziliście wyśmienite dania. Oboje naprawdę wykonaliście kawał dobrej roboty. A ja tylko podam wam punktację. Olu, u ciebie było 7 punktów. Plus 2 razy odpowiedziałaś dobrze w naszym quizie kulinarnym. Dlatego dostajesz dodatkowe 2 punkty. Więc łącznie masz 9. Kuba, a czegoś takiego jeszcze nie było? Zwłaszcza w tej serii Kitchen Games. I średnia twoich punktów to 10. Nie odpowiedziałeś na żadne, ale uważam, że to też niesamowity wynik, więc po prostu gratulujemy wam obojgu.
Dziękuję. Bardzo dziękuję.
Karol, dziękuję ci bardzo.
To ja bardzo dziękuję. Naprawdę super przeżycie, więc uciekam.
<laughs> Tak myślałem. Gotowanie wypełnione miłością to jeden z codziennych sposobów na dbanie o naszych najbliższych. I dzięki tym daniom mogliśmy to poczuć. Dlatego dzięki, że byliście z nami, głosujcie na swoich faworytów i do zobaczenia!